Witam. Dziś pokażę, jak w prosty domowy sposób odróżnić produkty naturalne od chemicznych. Od pewnego czasu w sklepach pojawiły się produkty typu pasta do zębów, krem do rąk, balsam do ciała, krem do twarzy, wiele innych produktów w tubce. I na samym górze pojawiają się takie paseczki. Czerwony, czarny, biały, zielony i niebieski. Dzisiaj powiem, co one oznaczają. Paski te są wymogami Unii Europejskiej dotyczące jakości ISO opakowania. Czarny pasek w tym przypadku oznacza, że jest to skład typowo zrobiony z chemii i nie ma tam składników zbytnio naturalnych. Czerwony jest to składnik chemiczny, gdzie występują składniki mineralne, naturalne, ale pojawiają się jakieś dodatki typu soda, fluor i inne rzeczy. Niebieski, w tym przypadku na przykład krem do rąk. Połowa chemii, połowa natury, także w miarę sensowny krem. Jest jeszcze zielony, którego nie posiadam. Jest to całkowicie produkt naturalny, bez żadnej chemii, bez fluoru, amoniaku i innych rzeczy. Dzięki tej wiedzy jesteśmy w stanie w sklepie rozróżnić, czy produkt jest naturalny, chemiczny, czy warto się nim zainteresować, czy nie. Pozdrawiam serdecznie.